Bo ta cała akcja przez miesiąc dzieje się w naszych szkołach ponadpodstawowych, czyli liceach, technikach. Tam codziennie staje nasz autobus M P K z napisem Hejty reaguj, ale staje po to, żeby ci młodzi ludzie mogli tam się spotkać z pedagogiem, z psychologiem. To są takie mobilne punkty. Są, mogą przyjść porozmawiać, są skrzyneczki, oni to oczywiście wszystko wiedzą, bo mówimy o tym przez każdy kanał. Są takie skrzyneczki, gdzie naprawdę coraz więcej tych młodych ludzi zupełnie anonimowo może wrzucić karteczkę, jaki najbardziej obrzydliwy hejt go spotkał. Więc tych karteczek mamy dosyć sporo. Dzisiaj jesteśmy chyba przy L O numer dziewięć z jednym z influencerów, bo bardzo dużo fajnych ludzi się w to zaangażowało. Ale też zrobiliśmy konkurs na fajne hasło dotyczące tego, jak, żeby nie hejtować. Więc pierwszy dzień pod szkołą liceum numer osiem, kiedy porozmawiałam z młodzieżą,